Cześć, z tej strony Bartek33 i
Cześć, jeden.
dzisiaj będzie muzyczka w tle i drugi odcinek z teściem. Jak będzie za głośna muzyczka, no to piszcie w komentarzach. Oczywiście też sugestie jakieś, jak będzie źle, że echo czy coś w tym stylu. Dzisiaj akurat nie wiemy, co będziemy robić, ale chyba tak jest, nie wiem. Teść, może rozszerzymy wyspę?
No, możemy dolne piętro zrobić.
Dobra, to ja będę rozszerzać wyspę, a ty dolne piętro.
Chwilę, wy zrób cięcie na chwilę.
No dobra, no to krótkie cięcie. Dobra, po krótkim cięciu.
No to... No, mieliśmy chwilową przerwę, coś tam się... Musiałem na chwilę wyjść.
Dobra, tutaj mi widzę urosła, ale nie będę na razie tego robił. Dobra, to ty rób teść piętro, te dolne.
Postawisz mi klocka jednego na niższym piętrze?
No, a co chcesz tak, żebym ci zrobił te dolne piętro, żeby były takie zarysy?
No. Nie, spuść się po prostu wodą i postaw mnie...
A no to dobra, da się zrobić, tylko daj mi troszkę kobla. Tak z, nie wiem, tak z 5.
Ja pójdę na to. Chwilę. Jak masz jeden chwilę.
Dobra. To daj mi kilka tego kobla. Tutaj wykopię sobie tam troszkę.
10 może być?
No może być. No dobra, daj.
Czekaj. Jeszcze jeden.
Minimalnie 3, maksymalnie tam ile ty chcesz.
Zrób tak na trzy kratki zrób.
Na 3 kratki? Dobra. Jeszcze troszkę tego zrobię.
A, sorry.
I daj wodę.
A, no dobra.
Ja tam chyba nie mam wody. Masz?
Rzuciłem ci.
No to dzięki. Dobra. W którym miejscu chcesz to?
Czekaj, właśnie. Gdzie będzie, gdzie będzie?
Tutaj może być, o tu.
No, ale nie wiem, czy to drzewa nie będą przeszkadzały?
Nie, chyba nie.
No, masz to ci klocek. To nie spadł. Ej, Bartek, masz zbroję na sobie.
Dobra, dobra, już wiesz.
Zostawiłeś?
Jeszcze poczekaj. Już poczekaj.
No bo... Dobra, i zrób tam pięterko takie małe. Można było otworzyć. O, dobra.
No masz, już będzie.
No, przypływaj. Płyń w górę, płyń w górę.
Na razie wyjąć tą wodę?
No, wyjmij.
Masz, łap.
O, myślałem, że spadł. Dobra, to teraz tam drabinki są potrzebne.
No zrób tam drabinki, ja tak jak mówiłem zajmę... Mam ci oddać ten kilof, czy nie?
Nie, nakop trochę, wiesz, tak z
No ale ja mam przy sobie pełny kilof.
Dobra, tam weź go sobie.
Dobra, dzięki.
Drabinka. Mam jedną drabinkę. To czekaj, muszę iść ściąć drzewo. A i dzisiaj też tak jak na ostatnim odcinku nagrywasz?
No ale w jakim sensie?
Taki czas ten, jak
No, tak mniej więcej około tego.
wtedy to ja ci przypomniałem ci ten, to teraz musisz pilnować się z czasem.
Mamy tutaj do pilnowania. A i jak coś będzie widać, bo ja się jeszcze nie znam tak bardzo na tym programie. Wiem, że już kilka odcinków nagrałem, tam chyba z 7, 8, nie pamiętam.
Chcesz arbuza?
To mówcie, jak coś widać, to ja spróbuję to chociaż poprawić.
Chcesz arbuza?
Nie, nie chcę, chcę arbuza. Przejdź. Ej, jak się... No weź, idź, rób to, co chcesz.
Okej.
No ale bez skojarzeń oczywiście.
Okay. Albo? Pójdziemy dzisiaj na PvP czy w następnym odcinku?
Nie wiem.
Kurde, co ja robię?
Ach, ktoś zrobił dzień.
Stała się jasność. A, no tak.
A i IP już było w tym. Już nie będę dzisiaj w opisie podawał. Ale IP to L z wielkiej legendsky.pl. S w Sky i L w Legend to musi być z wielkich. Pewnie ktoś zna ten serwer, jak jest non-premium. Bo my jesteśmy non-premium, niestety, nie stać zbyt bardzo, nie ma kasy.
Znaczy, no on ma skina, bo on ma taki specjalny program, no.
Znaczy no specjalnego Minecrafta, takiego innego.
Ale no tak, jakbym ja miał to, to ja bym też mógł sobie na przykład powiedzmy...
No, ale ty mojego skina nie widzisz.
No ale tak, a jakbym ja miał ten program, to bym jego skina widział i ja bym sobie mógł też skina widzieć.
Ej, no to rób to, co chcesz, bo ty tu widzę się kręcisz i nie masz co do roboty.
Czekam, aż mi kamień dasz.
To ja mam ci kopać kamienia?
No.
To sam se nakop. Masz.
Ej, no daj mi tego kamienia. A ty...
No ja już tam zużyłem.
A po co poszerzasz wyspę?
Bo chcę.
Jakiego grzyba? Nie poszerzaj.
Słuchaj, pokazałem takiemu gościowi jeszcze w starej edycji Legend Sky'a dwa razy większą wyspę od twojej, a gościu mi wydukał, że ona jest mała. No to wiesz. A miał mi dać za to 200k.
No i co, że 200 to tam mało.
200k, 200 tysięcy.
A, tysiące.
Nie wiesz, co to znaczy K?
Kurwa. Czemu? To nie moja wina, że moja wyspa jest ładna.
Nasza wyspa.
Ale ja ją stworzyłem.
No i co, że ją stworzyłeś?
A
Znaczy, no coś w tym jest, no ale no ja ci pomagałem w budowie, no musisz przyznać.
pomagałeś mi, jak... Czekaj, reasumując, 90...
Ej, poczekajcie, mała przerwa. Dobra, wracamy po krótkiej przerwie.
Jak nie dokończyłem, to 95% wyspy jest moje. Ale to jest za...
No 95... Ech. Ty, bo zaraz tu się coś stanie.
Zaraz mnie wyrzucisz.
Nie, nie mogę ciebie wyrzucić.
Wow, ale skok miałem.
No ale musisz przyznać, no trochę ci pomogłem w tej wyspie.
Dobra, to...
Sam wszystkiego nie zrobiłeś.
No to dobra, to...
Niech będzie, że twoje jest 60%, a moje 40%, dobrze?
Nie. Moje 85, a twoje 9.
Jaki?
No dobra, już masz to...
Ile ja kopałem tego kobla?
To ci zrobię.
Ja na tą wyspę około 5 staków kobla zużyłem. No tu pewnie dla was to jest mało, no ale wiesz. Znaczy wiecie.
Jimbo. No to dobra, masz te już. Weź, masz już 25% już sobie weź tej wyspy.
Nadal mi nie pasuje, no ale dobra.
No tylko 15% różnicy. Ja będę miał się...
Dobra, masz trochę tego kobla. Poczekaj, ile tu by ci dać? Masz. <laughs>
Coś mnie przesunęło do lawy. Kurde. Już myślałam, że się spalę, ale zbrojka mnie ochroniła. A, widzicie, opłaca się mieć skórzane zbrojki. Ile już nagrywasz?
9 minut. Za jakiś czas będziemy kończyć.
A ty nagrywać krótki, ale nie tylko Robił dłuższe odcinki.
Nie słychać cię, Kacper.
Będziesz robił dłuższe odcinki, czy nie?
Nie wiem.
Jak ci YouTube pozwoli dłuższe robić odcinki.
No to jak... No tak. W ogóle napiszcie mi jeszcze w komentarzach, jeżeli <laughs> ktoś to w ogóle ogląda, chociaż na pewno ktoś ogląda. To napiszcie, czy teraz jest ten limit na YouTube, bo ja już nie wiem. Czy jest, czy nie ma.
Bartek, tu się za bardzo nie rozbudujemy.
Dobra, już dobiega koniec.
Odcinka?
Więc chodź na górę, to się pożegnamy.
Poczekaj, a chciałem się spytać ciebie, ty co robisz? Poszerzasz wyspę, czy most dokądś robisz?
Poszerzam.
A, poszerzasz. Dobrze, bo tam będę musiał...
Dobra, no to chodź na górę do tego miejsca, gdzie się witaliśmy.
Poczekaj, to już.
Dobra, wracamy po krótkiej przerwie.
Znowu, ale już obiecujemy, że w następnym odcinku tak nie będzie.
No, co najmniej spróbujemy. Ej, no, nie na samą górę, ale tu. A, dobra, nie musiałeś. Dobra, no to chodź.
Pipi.
Dobra, z tej strony był Bartek 33 i teść.
1.
No, nie musisz, nie możesz zapomnieć, co? No i zapraszamy do komentowania, do subskrypcji, do lajków, do unlike'ów, kto tam jak chce. Następny odcinek będzie za 2 dni, pewnie coś takiego.
I...
Ej, napraw to.
Czekaj, nie, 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 na pożegnanie chcę skoczyć.
No dobra, no to skaczcie.
I... Papa!
Pa, pa.
Ej, spójrzcie na mnie. Papa!
Dobra, no pa, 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 pa.
Papa!